Cicha, spokojna okolica z dobrym dostępem do centrum miasta. Zapraszam do Krakowa na ulicę Sabały, gdzie czeka na Ciebie perełka mieszkaniowa. osiemdziesięciosześciometrowe mieszkanie znajduje się na pierwszym piętrze budynku z lat dziewięćdziesiątych. Składa się z czterech pokoi z możliwością wydzielenia piątego. W skład mieszkania wchodzi oddzielna widna kuchnia z widokiem na ogródek. Do dyspozycji mieszkańców jest ogródek zarówno od strony frontowej, jak również tylnej części budynku.